Grzegorz Braun podczas konferencji prasowej w Sejmie odniósł się do odwołania ekshumacji w Treblince po tym, jak amerykański Departament Stanu wysłał zapytanie w tej sprawie. Przedstawiciel Konfederacji Korwin Braun Liroy Narodowcy przypomniał przy tej okazji sprawę nowelizacji ustawy o I P N. Jak podkreślił, wtedy przynajmniej sprawa oscylowała na poziomie kontaktów premierów obu państw. Rok nie minął jeszcze, jak dwóch eurodeputowanych, czcigodny pan Poręba z panem profesorem Legutko w willi Mossadu w Gilad na przedmieściach Tel Awiwu licytowali w dół sprawę polską, kapitulując, czy też negocjując warunki kapitulacji w sprawie zmiany ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Wtedy przynajmniej sprawa oscylowała na poziomie kontaktów premierów obu państw położonego w Palestynie i polskiego, przypomniał Grzegorz Braun. Zawsze waham się, czy mam używać tego słowa w tych przypadkach, dodał. Otóż dzisiaj już nie na poziomie premierów, nawet nie na poziomie ministrów spraw zagranicznych, ale na skutek skierowania korespondencji do naszej placówki dyplomatycznej w Waszyngtonie, korespondencji sygnowanej przez niższego rangą urzędnika amerykańskiego Departamentu Stanu zaplanowana ekshumacja, prace badawcze na terenie dawnego niemieckiego narodowo-socjalistycznego obozu zagłady w Treblince, nie odbędzie się. Te prace nie zostaną podjęte, powiedział Braun. Nikt nie kryje związku tej decyzji z wyrażonym w tak niewyszukany sposób grymasem dyplomatycznym. Powtarzam, że to nie była żadna nota, żadne ultimatywne żądanie. To było bezczelne zapytanie skierowane do nas przez amerykański Departament Stanu, podkreślił jeden z liderów Konfederacji. Jesteśmy zatem na takim właśnie poziomie. Polska nie wstała z kolan. Polska zmienia klęczniki. Wahanie tylko co do tego, na którym z klęczników spędzają więcej czasu mężowie i żony stanu państwa postpirelowskiego w dobie dobrej zmiany, podsumował Grzegorz Braun.